No, dzień dobry. Kłaniam się z tej strony. Nazywam się Grzegorz, zamieszkamy w województwie dolnośląskim w Bogatyni. No, <clears throat> widzę, że moja rada została posłuchana, bo woda miała być tam zabrana chyba już w sobotę, albo w niedzielę albo w sobotę tego i woda była przez ten weekend, sobotę i przez całą niedzielę. No i akurat to jest poniedziałek, początek tygodnia i teraz kieruję tą swoją prośbę o uwzględnienie również ja o swoją prośbę do kierownictwa PES-u, do pracowników PES-u, do kierownictwa Elektrowni Turów, do pracowników Elektrowni Turów, do burmistrza Wojciecha Dobrowolskiego z prośbą o zrozumiałość, że teraz wody nie ma ciepłej, bo woda prana jest zimna, bo nigdzie takiego czegoś nie ma, tylko w dzielnicy bogatyńskiej takie cuda, takie rzeczy się dzieją. Bo nigdzie takiego czegoś nie ma. Zgorzelec tego nie ma, bo Zgorzelec ma wodę ciepłą, w Pruszkowie takiego czegoś nie ma, tam w tych stronach w ogóle jest woda akurat ciepła, tylko tu jest najgorszy stan kierunkowy, jeżeli chodzi o wodę tego. No dobra, wodę zabraliście, to mam nadzieję, że w piątek, do piątku, tylko chyba do piątku pracownicy Elektrowni Turów wyrobią się wyczyszczenie tych rur i tak dalej. Później sprawdzenie tych rur po czyszczeniu i próbnie i tak dalej. Mam nadzieję, że chyba w tą sobotę to będzie zaraz, chyba 3, jak się nie mylę. Tą sobotę, 3 sierpnia, że woda będzie ciepła, żeby każdy mógł skorzystać z kąpieli, bo jest niedziela. Chyba każdy chce być na niedzielę normalnie wykąpany, kurkona ze zwraceniem, a nie brudny, nie? Chyba po prostu. A po drugie też, kurde, mieszkańcy mają dzieci i tak dalej. O zrozumiałość do pracowników i do kierownictwa PES-u i o zrozumiałość do kierownictwa Elektrowni Turów przede wszystkim, że o uwzględnienie, że teraz mamy dzień potrzebny, dni robocze, w dniu roboczym, że woda w jest zamknięta, bo woda leci zimna. Mam nadzieję chyba, że do piątku chyba starczy to chyba, żeby wyczyścić rury, próbnie je sprawdzić, wypróbować, a na sobotę, żeby woda była ciepła, tego, żeby każdy mógł skorzystać i z kąpieli i tak dalej, po prostu. No tak nie może być w ogóle, że wszędzie woda jest ciepła, tylko kurde w dzielnicy bogatyńskiej, tylko Bogatynia, tylko Zatonie, to ma kurde PES tutaj, że tego akurat nie ma ciepłej wody. No tak nie, tak to nie jest, tak nie może być po prostu. Woda kurko ona realnie musi być po prostu tego. Zakryliście wodę, okej, jest woda kurde zamknięta, przez PES-a, że tam rury są czyszczone na elektrowni W Turowie, okej, jest od poniedziałku do piątku, na sobotę każdy mieszkaniec chce mieć kurkona, normalnie wodę kurde ciepłą, żeby na niedzielę kurkona się wykąpał i tak dalej, ale każdy też ma kurde dzieci, trzeba wziąć to pod uwagę, a nie kurkona, skoro tak długo ma trwać czyszczenie rur, to zróbcie kurde rury zastępcze, żeby woda szła rurami zastępczymi, to wtedy się kurde te rury zamykajcie nawet, że możecie zamknąć nawet kurde tego na miesiąc kurkona, jak chcecie tak tego. To powinien być kurde rury zastępcze, żeby woda leciała kurde w kranach ciepła po prostu, bo nigdzie takiego czegoś nie ma, tylko Bogatynia kurkona tak ma porąbane, to z przeproszeniem, bo nie powinien tak się wyrazić kurkona, no po prostu. Bo nie może tak być po prostu, że wody ciepłej nie będzie tam, że to tam od któregoś tam, że przez półtora tygodnia, albo tak tego, a ze przeproszeniem, a ze przeproszeniem, a ja kurde w niedzielę będę chodził kurde brudny i tak dalej. A też ludzie też idą i do kościołu i w ogóle tak dalej. Przecież każdy też chce skorzystać z kąpieli, od tego pracownicy elektrowni, jeżeli chodzi tam, to tam nie, to tam zajmuje się czyszczenie tych rur, mają od poniedziałku do piątku. Na sobotę, żeby woda była ciepła, uruchomiona po prostu. Żeby każdy mógł już korzystać z kąpieli i tak dalej. Chyba stacji od poniedziałku do piątku, żeby rury przeczyścić, sprawdzić się próbnie, ale jeżeli nie, to proszę po prostu ja mówię teraz do burmistrza tutaj w Bogatyni, Wojciecha Burmistrza. Panie burmistrzu, żeby po prostu na elektrowni zrobili albo rury zastępcze, po prostu, że jak są zamykane te rury, wody ciepłej, gdzie Bogatynia w ogóle, gdzie ludzie na Bogatyni tu mieszkańcy nie mają kurde ciepłej wody, żeby zrobili rury kurde zastępcze, żeby każdy mógł skorzystać po prostu z tej ciepłej wody i z tej kąpieli i tak dalej. Po prostu. To nie o to chodzi, kurko ona. Po prostu. Żeby każdy mógł skorzystać z tego. I kieruję te słowa, panie burmistrzu, jak i do pana, również kieruję te słowa do kierownictwa PES-u, przede wszystkim o zrozumiałość, realność po prostu, o zrozumienie po prostu to, co ja akurat mówię, bo każdy chce po prostu skorzystać po prostu z tego. I mam nadzieję chyba, że to coś podziała, że to coś podziała, że w tą sobotę mieszkańcy Bogatyni będą mieli ciepłą wodę, żeby mogli się wykąpać i tak dalej, bo też i są i dzieci w ogóle, bo każdy ma kurde dzieci, kurko ona, żeby woda leciała w kranach po prostu ciepła. Od tego pracownicy elektrowni Turów, jeżeli chodzi o czyszczenie rur, mają od poniedziałku do piątku, mają czas od 29 do 2 sierpnia. A 3 sierpnia w sobotę, żeby woda już była uruchomiona, żeby woda była włączona. Po prostu tego. Ja, jako mówię, mieszkaniec Bogatyni Grzegorz, zwracam się po prostu o taką radę. Jeżeli macie problem z czyszczenia rur i macie tak trzymać długo, to proszę o zrobienie rur zastępczych, żeby woda ciepła leciała z rur zastępczych. I te, żeby tamte kurde czyścić. Chyba, no bo z tym tkwi kurde problem. Chyba tu żadnego problemu nie ma, nie? Żeby od poniedziałku do piątku kurkona przeczyścić rury, a w sobotę żeby wodę ciepłą włączyć. Chyba w tym żadnego problemu chyba nie mają pracownicy elektrowni Turów, ale i kierownictwo PES-u i kierownictwo elektrowni Turów. No panie burmistrzu, nie mam racji? No nie, panie burmistrzu, do pana teraz się zwracam. Panie burmistrzu Wojciechu Dobrowiczu, że ja jako mieszkaniec Bogatyni nie mam racji, bo nigdzie takiego czegoś nie ma, tylko w Bogatyni tak jest po prostu. Okej, nie ma wody ciepłej, trudno, jakoś wytrzymamy do piątku, ale na sobotę woda ciepła, żeby była po prostu, żeby mieszkaniec mógł skorzystać z tej ciepłej wody i tak dalej po prostu. Nie, tak nie o to chodzi. Woda na sobotę ciepła ma być. Niestety, kurde. Żeby każdy mógł skorzystać po prostu. I ja raz to puszczam, dalej puszczam to po prostu w sieć. Żeby wszyscy kurkona to oglądali, żeby każdy kurkona wiedział, co się dzieje tutaj właśnie na Bogatyni w województwie dolnośląskim. No. I to było na tyle. Ja tutaj mówię, mieszkaniec Grzegorz, prosto z Bogatyni. Pozdrawiam z całego serca, pozdrawiam jak i wszystkich z PESA, całe kierownictwo i pracowników PES-u, i całe kierownictwo Elektrowni Turów, pracowników Elektrowni Turów, pozdrawiam burmistrza Wojciecha Dobrowicza i wszystkich waszych rodzin i wszystkiego dobrego życzę na ten początek tygodnia. I to byłoby na tyle. No, jeszcze tutaj pomacham tego, o właśnie, no.